Ja tylko tak delikatnie, hipotetycznie podkreślę, wjeżdżajcie do Doza. Krótko, zwięźle i na temat. Dzisiaj poznacie takiego skin changera, że żadna firma takiego changera nie ma. To jest po prostu rewolucja, dostępna w aptekach DOZ. Robi taką robotę na twarzy, że to się w głowie po prostu nie mieści. Ja po prostu za nie mówiłem. I ten produkt nie kosztuje dużo, a robi taką robotę, że ja aż po prostu cały chodzę. Aczkolwiek nie chcę wam tego okazywać. Witam was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do was z tak przełomową technologią. To jest bomba witaminowa. To jest po prostu strzał energii dla waszej skóry. Rekomendacja, jakiej jeszcze na moim kanale nie widzieliście. Takowej rekomendacji na moim kanale jeszcze nigdy nie było. Posłuchajcie, to jest coś cudownego. To jest coś lepszego od Chrono Age. Coś lepszego od Polacyny. Bo te produkty klasyfikujemy do produktów codziennej pielęgnacji. Ten produkt stosujemy raz w tygodniu. I to, co on zrobi wam na twarzy, to po prostu się w pale nie mieści, co tam się będzie działo na dzielni. Także dzisiaj skromnie powiem, apteka DOZ jest otwarta. Można lecieć. Kochani, to cudo. Enilon Pro, maska dotleniająca twarz. To jest diament kosmetyczny 2025 roku. Takiego produktu jak on nie dostaniecie nigdzie. Nie ma zamiennika, nie istnieje odpowiednik, nie ma zamiennika, koniec. To jest jeden, jedyny produkt. Zeznajomię Was oczywiście z opisem producenta i z całym INCI tego produktu, co on robi, dla kogo i dlaczego. Maska dotleniająca na tkaninie przeznaczona do kompleksowej pielęgnacji skóry twarzy. Tkanina nasączona jest serum z wysoką zawartością składników aktywnych. CO2 stymuluje przepływ krwi, tlenu, a także składników odżywczych. W efekcie skóra jest rozświetlona i odzyskuje sprężystość. Acerola, owoc bogaty w witaminę C, B1, B2, B3, prowitaminę A, wapń, fosfor, żelazo, karotenoidy oraz flawonoidy, które działają antyoksydacyjnie. Posiada właściwości przeciwutleniające, neutralizujące wolne rodniki, przeciwdziała starzeniu się skóry. Nadaje skórze blask, poprawia napięcie skóry, zmniejsza rozszerzone pory. Efekt widoczny już po pierwszym użyciu, skóra pełna blasku.
Dzięki innowacyjnej technologii nasączenia tkaniny serum, substancje aktywne zawarte w masce są doskonale wchłaniane przez skórę. Oni tutaj piszą o 15 minutach, nigdy w życiu, 8 minut, mokrą płachtę zdejmujemy, wklepujemy esencję, później dalsze kroki pielęgnacji. I po tej masce nie nakładacie już żadnego serum. To jest tak produkt silny, tak efektywny, że po jego zastosowaniu nie nakładacie już żadnego serum. Tylko zamykacie pielęgnację kremem. <clears throat> Przepraszam. Więc teraz tak, przejdźmy sobie do analizy składu. Mamy wodę. Na drugim miejscu mamy butylenglikol, transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Galactomyces ferment filtrate, substancja, która wykazuje bardzo mocne właściwości odmładzające. Stymuluje produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, fibroblastów. Stymuluje komórki skóry do intensywnej pracy. Regeneruje uszkodzoną barierę hydrolipidową. Łagodzi zaczerwienienia, wzmacnia skórę naczynkową. Przyspiesza proces odbudowy bariery hydrolipidowej. Jeden składnik. Jeden składnik. Później mamy ksantan gum, substancję, która nam zagęszcza całą tą esencję kosmetyczną. I później mamy właśnie alantoinę, która wykazuje właściwości łagodzące, niacynamid, który reguluje gruczoły łojowe, retinol palmitate, najsłabsza forma witaminy A, która nawet w 1% nie działa jak retinol. Ona działa nawilżająco i regenerująco. Tiaminę HCI, substancja, która wykazuje bardzo silne właściwości regenerujące, redukujące rumień, zaczerwienienie. Ryboflawina, substancja wzmacniająca skórę naczynkową, redukująca zaczerwienienie, podrażnienie i bardzo silnie regenerująca skórę. Niacyna, która wykazuje właściwości bardzo silne, stymulujące produkcję kolagenu. Karnityna HCI, substancja, która wykazuje bardzo silne właściwości przeciwzapalne, seboregulujące, odbudowujące barierę hydrolipidową. Pantothenic acid, jest to kwas pantotenowy, który wykazuje silne właściwości rekonstruujące barierę hydrolipidową, łagodzące podrażnienia, zaczerwienienia skóry. Później mamy w składzie po kwasie pantotenowym biotynę, która wykazuje właściwości silnie wzmacniające skórę. Później mamy kwas foliowy, który wykazuje właściwości odmładzające, antyoksydacyjne i przeciwstarzeniowe. Ascorbic acid, witamina C niestabilna, która w tym przypadku pompuje, czyli zwiększa skuteczność kwasu pantotenowego, biotyny, kwasu foliowego, ryboflawiny, tiaminy, karnityny. Czyli ascorbic acid nie jest on tutaj globalnie wrzucony, bo ascorbic acid, czyli że on będzie rozjaśniał. Nie, on jest takim boosterem dla składników, które wcześniej Wam wymieniłem, czyli on podrasowywuje ich działanie. Przez co macie ten efekt długoterminowy, ale mocny. Czyli natychmiast to widzicie, że ta zmiana w skórze zaszła.
Tokoferol, witamina E, witamina młodości, antyoksydant. Oczywiście ekstrakt z aceroli, który wykazuje potężne właściwości antyoksydacyjne stymulujące produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, fibroblastów. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. Później mamy fenoksyetanol, produkt nie jest dla kobiet w ciąży i matek karmiących. Disodium ettachelator, czyli kremu z peptydem miedziowym, nie możecie na to nałożyć. No i po tej masce też nie możecie nałożyć żadnego kremu peptydowego przez ascorbic acid. Później mamy 1,2 heksanediol, następny transporter przenikania do skóry właściwej. Później mamy propanediol, kolejny transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Dzieje się, co? Capryl glycol, następny transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Później mamy olejek z eukaliptusa, który wykazuje tutaj właściwości przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, jak i również delikatnie łagodzące. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych, zagęstnik i tylko i wyłącznie tyle. Skład jest pełną bombą witaminową. Wystarczy tutaj podkreślić witaminę A w najsłabszej formie retinylpalmitate, tak, tiamina, ryboflawina, niacyna, karnityna, kwas pantotenowy, biotyna, kwas foliowy, kwas askorbinowy, witamina E. Zobaczcie już, jakie mamy tutaj mocne działanie. Galactomyces ferment filtrate, do tego dochodzi. Nic dodać, nic ująć. Jest to produkt, który jest tak silny w swoim działaniu i są efekty jego działania długoterminowe, że stosujecie ten produkt raz w tygodniu, najlepiej na wieczór. Najlepiej na wieczór, oczyszczacie skórę twarzy, nie nakładacie przed tą maską toniku, to też trzeba głośno powiedzieć, ponieważ tutaj mamy substancje, które również ładnie nam przygotują skórę do wchłaniania substancji aktywnych, między innymi tiamina. Także jak najbardziej na oczyszczoną skórę osuszoną ręcznikiem nakładacie tą maskę, trzymacie ją 8 minut, zdejmujecie płachtę, wklepujecie esencję, zamykacie kremem, kończycie pielęgnację, już nic nie kombinujecie. To jest produkt tak silny, tak aktywny, tak mocny, że efekty są piorunujące. A jeszcze bardziej piorunujące efekty są, kiedy włożycie tą maskę do lodówki na 20 minut przed użyciem. Przypominam, że kosmetyków nie trzymamy w lodówce, bo jeżeli by była taka konieczność, kosmetyki w drogerii też by były w lodówkach. A zbyt długie przetrzymywanie kosmetyków w lodówce doprowadza do destabilizacji substancji aktywnych i do utraty właściwości kosmetyku. Także maski, płatki można na maks godzinę włożyć do lodówki przed użyciem, później je oczywiście wyciągnąć. Maska w wersji lodówkowej działa jeszcze silniej. Jeszcze mocniej jest ten efekt podrasowany i macie jeszcze taki efekt aquaface, czyli takie szkliste wykończenie po prostu lśniącej szklanki.
Ale jeżeli jej nie włożycie do lodówki, również macie efekt po prostu rewitalizacji, złagodzenia, ukojenia, regeneracji. To jest bomba, to jest strzał po prostu regeneracji w skóry, to jest po prostu coś cudownego, w opisie Wam to podlinkuję. Dla każdego typu skóry, nie wszystkie maski Enilon Pro mają w dozie dobre składy, aczkolwiek ta jest cudem. Krótko zwięźle na temat cud, który działa, który wie co robi i po prostu efekty są piorunujące przy każdym typie skóry. Także na dzisiaj moje łobuziaki, słodziaki to tyle. Serdecznie Wam dziękuję ze szczerego serca za oglądanie dzisiejszego filmu. Rekomenduję Wam poznać tą maskę dotleniającą. To jest booster po prostu regeneracji i stymulacji. Także jeżeli Wam się dzisiejszy film podobał, łapka w górę. Jak nie, to w dół. Oczywista oczywistość. A my jesteśmy na łączach. Widzimy się w następnych treściach na moim kanale już niedługo. Wysyłam Wam dużo energii, uśmiechu i po prostu radości. Do następnego. Buziaki wielkie. Pa!